Dwa, trzy, nagrywamy w spartańskich warunkach.
Coś ty sobie na giery ubrała?
Mój mąż czwarty raz wchodzi do tego pokoju, żeby się tutaj o czymś...
Coś ty sobie na giery ubrała?
Wyjdźcie mi stąd, bo zaraz oszaleję. Dobra, no, bo, cicho, idźcie tam. Ja...
Idź do mamy.
Dobra, cicho. Yy, box na ślub, yy, fa, yy, Boże, Lemon Craft, fabryka weny tekturki i właśnie użyłam pierwszy raz Nuvo, które jest, szczerze powiem, trochę niefajne, bo po prostu ten kolor się tak, jest za mało napigmentowany i ten kolor się strasznie rozmazuje, w sensie nie jest taki intensywny, jak powinien być, ale dobra, nieważne. Yy, kwiatuszek z tego. Z czego? Z Famiran. No i teraz otwieramy, no i mamy boxa i słuchajcie, pierwszy raz używałam yy, właśnie tej fabrykowej szufladki. Super. Pierwszy raz jak zobaczyłam, to pomyślałam, kurde, po choinkę taka szuflada, ale powiem wam teraz, mi się to podoba, bo tutaj będzie akurat w prezencie jakaś biżuteria, też tutaj pewnie jeszcze w środku będzie trochę, nie wiem, jakieś watki, albo może jakieś koronki, albo coś, nie wiem, jakaś poduszeczka i tu będzie biżuteria w środku. A to jest taki boksik ślubny i tutaj są też tekturkowe, e, fabrykowe tekturki też z tym, bo tutaj to Nuvo lepiej wygląda, bo jest dwie warstwy są. Także no, wiecie, jak co komu się podoba, nie? Tu też tekturki z fabryki i tu też tekturki z fabryki. Dobra, odstawiam sobie tutaj na bok, bo nawet nie mam jak tego teraz zamknąć. Później, słuchajcie, stworzyłam coś takiego. To jest taka moja odpowiedź na mm, kopertę na pieniążki, bo to jest też na ślub, ale ponieważ, no żeby się te pieniążki pomieściły i żeby można było to razem zrobić z kartką, to tutaj są życzenia, tu będzie podpis osoby, której to będzie, a tutaj jest taka dodatkowa koperta i w tej kopercie będą pieniążki tu. No i tak mi się wydawało, że takie fajne i oryginalne, mam nadzieję. No już teraz nie mam jak tego zamknąć, także to jest też. Yy, też oczywiście lemon i fabryka. Yy, później mam taką, słuchajcie, kartkę. Oczywiście wszystkim zrobiłam kartki, tylko nie sobie, bo ja też nie na to wesele i to po prostu w ostatniej chwili robiłam swoje, ale wydaje mi się ona bardzo fajna. Użyłam tutaj tych, yy, jak to się nazywają, wydzieranki z Actiona. To jest z jednego kompletu wydzieranek. Ten motylek, nie wiem, czy to widać, on jest taki troszkę podniesiony, tutaj widać na płasko to wygląda. Adventure Begins. I w środku jest kartka, która mi się mega spodobała. W środku jest kartka, która mi się bardzo podobała. Proszę bardzo, to jest też na y, trójwymiarze. Takie, y, takie tagusie wiszące z różnymi słowami. Bardzo fajna, wydaje mi się. Także to jest ta z Actiona. I później mam jeszcze dwie. Y, tu jest y, komunijna, ta jest dla dziewczynki. Matka, jak ja dawno nie nagrywałam z ręki, nie mogę się tu ogarnąć. O, tak wygląda. Tu jest też tekturka, z kolei to jest zrobione y, tym, tu to za śmieć, klej. To jest zrobione y, embossingiem. No i tylko powycinane, y, wiecie, podkłady w, w formie serwetek i tych, i tekturka fabrykowa i napis. Y, I druga, druga, y, tu też jest tekturka z fabryki i już Wam pokazuję, jak wygląda.
Dla chłopca i wygląda tak. To też jest embosowana, plus napis i kwiatuszki. No, bardzo proste. I też podniesiona na trzy D. Dobra, to są moje wszystkie prace. Kończę, bo muszę to wszystko oddać. Pa!